<clears throat> No, y, siemka. Dzisiaj chciałam wam pokazać moją stronę internetową. Pierwsze co, to wchodzimy w przeglądarkę internetową, w moim przypadku Mozilla Firefox. Wpisujemy tutaj takie coś. Link będzie podany w opisie. w w w kropka wikt kropka d b v kropka p l. Ups, wybaczcie, tutaj dałem slash, a to miała być kropka. Pokazuje nam się taka strona. No, yy, zaraz przejdziemy do rejestracji. Tutaj jest kalendarz, gdzie są imieniny Maksyma i Medarda. Pogoda, licznik odwiedzin. Mm, to są filmy, no filmy o Minecrafcie. Yy, ten, tutaj to będzie usunięte, bo Mega Upload to kiedyś było dodane. Yy, można było dodać pliki do te, mm, hostingu Mega Upload. Yy, no. I teraz tutaj, mm, teraz pokażę, jak się zarejestrować. Nie, tutaj yy, klikamy tutaj, gdzie piszę kliknij tutaj, żeby się zarejestrować. Nazwa użytkownika przy, yy, to ja to wymyślam. YouTube, mm, tak, hasło to jakieś, adres e-mail minecraftowiec małpa gmail kropka com. No i tutaj przepis, czy ukrycie e-mail. No, nie, bo ja tutaj się nie rejestruję. K J J D B, K J J D B. Tutaj nie musimy tutaj podawać wszystkiego, bo to nie jest wymagane. I klikamy zarejestruj się. No nie będę się rejestrował, ja tylko wam pokazywałem. Tu jest strona główna, jest taki fajny, jest kursor. I tutaj jest mm, taka gra, reklama gry. Yy, najlepsza gra piłkarska przed Euro dwa tysiące dwanaście i już dostępna. Kliknij i graj bez zainstalowania. Mm, to ja tak czytam, bo to jest tylko reklama jakaś. Mm, ja na to nie będę wchodził. Mm, no i co tutaj? To jest licznik odwiedzin. Mm, tutaj taka mała informacja, żeby widzieć mm, różne podstrony, trzeba się zarejestrować i zalogować. Pozdrawiam, admin. I tutaj napisałem, że sorki za błędy ortograficzne, bo to wina hostingu, z, z którego to robiłem, takiego coś właśnie. No i, no i ja się z wami żegnam. Cześć i do następnego odcinka.